Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania modlitwy do Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Upadam z jak najgłębszą pokorą przed Boskim Majestatem Twoim. Utajony w Najświętszym Sakramencie, Chryste Jezu, Panie i Boże mój. Przepraszam Cię serdecznym żalem, żem się tu nie modlił z taką uwagą, z takim uszanowaniem i z taką godnością, jak mi należało. Odpuść mi z miłosierdzia Twojego niedoskonałości w modlitwach i wszelkie winy w tym domu Twoim popełnione, a nie dopuszczaj tego, abym stąd miał wychodzić z większymi grzechami, niżem przyszedł. Odchodząc z kościoła i sprzed ołtarza Twego, w którym jesteś jako Bóg i człowiek, pod sakramentalnymi przymiotami ukryty, niechaj się nigdy od Ciebie przez grzech nie oddalam. A jako na żadnym miejscu i żadnego czasu nie ukryję się przed Twoją boską obecnością, tak zawsze i wszędzie niechaj Cię chwalę, niech o Tobie, Boże mój, pamiętam. Błogosławieni i szczęśliwi, którzy w domu Twoim mieszkają, nie przestając Cię chwalić, Panie. Dajże mi stąd tak zbawiennie wychodzić, abym gdziekolwiek się obrócę, nie zboczył z drogi prowadzącej do przybytków wiekuistej chwały Twojej w niebie. Amen. Niech będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Z Panem Bogiem.